Po małej przerwie wracamy z naszą serią top pojedynków serwisów muzycznych. W dzisiejszym filmie skonfrontujemy ze sobą dwie, chyba najbardziej rozpoznawalne platformy umożliwiające słuchanie muzyki. W zielonym narożniku znane i lubiane Spotify. W narożniku czerwonym platforma, która swoją rozpoznawalność zawdzięcza... No właśnie, w zasadzie głównie temu, że jest monopolistą w kategorii platform do udostępniania treści wideo. Dzisiaj jednak nie o wideo, a o muzyce. Tak więc do pojedynku ze Spotify staje usługa YouTube Music. Dajcie znać w komentarzach, z jakiej platformy korzystacie i dlaczego. Tymczasem rozsiądźcie się wygodnie, bowiem to, która platforma jest, według mnie, lepsza, okaże się tuż po przerwie na intro. Zacznijmy od podstaw, od czegoś, co widzimy od razu, czyli aplikacji Spotify i YouTube Music. Na pierwszy rzut oka są do siebie bardzo podobne, zawierając sugerowane playlisty, jak i pojedyncze utwory. Spotify na samej górze wskazuje sugestie playlist powiązane z ostatnio odtwarzanymi treściami. U mnie, jak widać, pierwsza sugestia to ulubione utwory. YouTube Music w to miejsce chętniej proponuje pojedyncze kawałki z sugestiami playlist, które widoczne są niżej. Pierwsza moja uwaga to niezbyt trafne propozycje utworów od YouTube Music, choć można tutaj obwiniać fakt, iż z tego serwisu korzystam zdecydowanie najrzadziej. Generalnie dość łatwo jest się odnaleźć zarówno w jednej, jak i w drugiej apce. Konstrukcja YouTube i Spotify Music jest intuicyjna, to też przesiadka w jedną czy w drugą stronę nie powinna przysparzać specjalnych kłopotów. Największą różnicą, której to możecie doświadczyć od razu, jest łączność. Spotify to, umówmy się, gigant. Pojawia się w zasadzie wszędzie tam, gdzie tylko mowa o streamingu sieciowym. Logo Spotify Connect widoczne jest niemal na każdym opakowaniu sprzętu audio mogącego mieć dostęp do internetu. Standard ten w zasadzie jako jeden z pierwszych mocno spopularyzował pojęcie streamingu bezprzewodowego. Takiego, który nie wymusza stałego połączenia z wybranym sprzętem, jak to ma miejsce w przypadku Bluetooth. Spotify Connect działa na bazie własnych algorytmów, ale może też łączyć się przez protokół Google Chromecast. YouTube Music za to nadal traktowany jest mocno po macoszemu przez producentów sprzętu grającego. Jego możliwości bezpośredniego łączenia ograniczają się tylko do protokołu Chromecast. No, w końcu YouTube należy do Google, tak samo jak Chromecast, więc zamiast wyważać otwarte drzwi, tworząc nową technologię łączności, czerwoni korzystają z tego, co jest. Inna sprawa to fakt, iż znacznie ogranicza to ilość urządzeń, które YouTube Music będą w stanie natywnie wspierać.
Próżno szukać pozycji YouTube Music w systemie MusicCast, BluOS, Sonos czy wielu innych. Światełkiem w tunelu jest platforma Rose oparta na systemie Android. W ramach tego systemu dostajemy dostęp do YouTube pod nazwą RoseTube. To taki YouTube Premium przygotowany specjalnie dla urządzeń koreańskiej marki. Tak więc pod kątem łączności wygrywa Spotify i to z miażdżącą przewagą. Jak to powszechnie w nadwiślańskim kraju wiadomo, za darmo to najuczciwsza cena, może dlatego zarówno Spotify i YouTube Music dostępne są także bez żadnych opłat. Zielona platforma w swojej podstawowej, bezpłatnej wersji jest jednak mocno okrojona, jeśli chodzi o funkcje. Przede wszystkim nie działa łączność Spotify Connect dla wszystkich urządzeń. Wybrani producenci sprzętu audio, mając umowy ze Spotify, udostępniają funkcję Connect nawet dla darmowych kont, jednak nie jest to zbyt częsty widok. Dodatkowym minusem jest ograniczenie przewijania utworów czy kompletnie losowe odtwarzanie playlist pomieszanych z utworami nawet spoza danej playlisty. Do tego reklamy. Szczerze, no <laughs> chyba jedne z najbardziej drażniących, jakie dane było mi słyszeć. Ale nadal mamy dostęp do pełnej biblioteki plików muzycznych i podcastów. Dopiero regularna płatność w wysokości dwudziestu czterech złotych miesięcznie odblokowuje pełnię funkcjonalności Spotify. Tak, ostatnio Zieloni podnieśli ceny swoich usług. Usuwamy reklamy, pozbywamy się blokad na przewijaniu piosenek oraz zyskujemy możliwość tworzenia playlist offline z pobranymi wcześniej utworami do odsłuchu poza zasięgiem sieci internet. YouTube Music owszem, jest serwisem naszpikowanym reklamami zupełnie tak samo jak zwykły filmowy YouTube. Reklamy te są jednak nieco mniej ofensywne i częściej poprzeplatane ze standardowymi spotami spotykanymi też w formie wideo. Nie ma tutaj ograniczeń pod tytułem przewiniesz pięć piosenek na godzinę, ani losowego odtwarzania muzyki. Działa to po prostu normalnie, tak jak działać powinno od samego początku. A co z abonamentem zatem? Ten kosztuje dwadzieścia sześć złotych miesięcznie bez jednego grosza i daje sporo korzyści. To, że pozbywamy się reklam między utworami, to rzecz chyba oczywista. Dużo ciekawsze jest jednak usunięcie reklam również w tej filmowej wersji YouTube, słuchanie muzyki i filmów przy zablokowanym ekranie, czy też tryb offline pozwalający na pobieranie zarówno muzyki, jak i filmów do obejrzenia ich później. Obie platformy przy tym wszystkim oferują również subskrypcje rodzinne dla pięciu osób mieszkających pod jednym adresem w YouTube Music oraz do sześciu indywidualnych kont również mieszkających pod jednym adresem <laughs> w przypadku Spotify. Zieloni swoją usługę rodzinną wyceniają na trzydzieści osiem złotych, płatne co miesiąc. YouTube zaś jest droższy, kosztując czterdzieści siedem złotych miesięcznie.
Prawdziwym gwoździem programu, powodem dla którego zapewne spora część z Was w ogóle ogląda ten film, jest porównanie jakości dźwięku. I to, co za chwilę powiem, będzie pewnie opinią niepopularną, ale za to maksymalnie subiektywną. Dźwięk zarówno ze Spotify, jak i YouTube Music jest według mnie bardzo podobny. Na ślepo ciężko byłoby mi jednoznacznie wskazać, który serwis jest lepszy pod kątem stricte jakościowym. Faktem jest natomiast to, iż Spotify korzysta z wyższego bitrate plików swojej biblioteki. YouTube zaś odsłania asa w rękawie, którym jest kodek Opus. Przeprowadziłem co najmniej kilkanaście odsłuchów porównawczych na różnych sprzętach. Głównie był to smartfon z aplikacją połączony przez przetwornik AudioQuest Dragonfly Cobalt do wzmacniacza. Tu na potrzeby testu padło na Yamaha R N osiemset A i nową serię kolumn Indiana Line Tesi sześć. I to, co za chwilę powiem, prawdopodobnie nadal nie będzie popularną opinią, jednak uważam, że różnice w jakości są naprawdę symboliczne, niemal marginalne i nie do końca tak oczywiste. W wielu przypadkach utwory brzmiały praktycznie tak samo. A to raz wygrywał YouTube, a to za drugim na przykład Spotify. Coś, co jednak automatycznie wyróżnia YouTube Music głównie za sprawą kodeka Opus, to głośność. Wyraźnie wyższy poziom głośności czerwonej platformy skłaniał mnie do nieco mniej energicznych ruchów na potencjometrze głośności. Niekiedy wydawał się być też trochę czystszy, ale nie mam co do tego stuprocentowej pewności. Może to autosugestia? Może tak, może nie. O ile nad samą jakością dźwięku można dyskutować naprawdę godzinami i nadal nie mieć konkretnego zwycięzcy, jest coś, co zdecydowanie wyróżnia YouTube'a. Biblioteka muzyczna. Owszem, Spotify jest gigantem, ma dostęp do milionów piosenek, kontrakty na wyłączność, premiery albumów udostępniane praktycznie od ręki. Jednak umówmy się, to na YouTube jest po prostu więcej muzyki. Zarówno wielkich, znanych gwiazd, jak i radosnej garażowej twórczości syna koleżanki ciotki od strony taty. Coś, co na Spotify nie miałoby szansy się utrzymać ze względu na chociażby, nie wiem, na przykład dziesięć wyświetleń na miesiąc, na YouTube może trwać w najlepsze, dopóki oczywiście sam autor nie postanowi inaczej. Do tego setki tysięcy teledysków. I jasne, że Spotify też ma swoje <coughs> teledyski w formie zapętlonych fragmentów filmów czy też animacji. Ale ile można oglądać zapętlone dziesięć czy piętnaście sekund animacji albo innego filmiku? No właśnie, YouTube Music to pod tym kątem prawdziwy gigant, bo w końcu to na filmach powstała potęga czerwonej platformy.
Wybaczcie, jeśli rozczarowałem kogoś z Was i widowiskowo nie rozjechałem YouTube'a argumentami jakości i przystępności Spotify. Ale fakty są takie, że platforma czerwona przez ostatnich kilka lat bardzo mocno nadgoniła, jeżeli chodzi o jakość, i na ten moment zarówno Spotify, jak i YouTube Music stoją naprawdę na równi. Obie platformy potrafią zaliczyć wtopę kiepską realizacją, ale ewidentnie też mają swoje efektowne wzloty. Nie ma co się jednak czarować, a jeśli jedynym waszym celem jest jakość prezentowanych utworów, wówczas po prostu bez zastanowienia polecam sięgnąć po Tidala, króla jakości wśród wszelkich dostępnych oficjalnie w Polsce serwisów muzycznych. Komu więc można polecić YouTube Music i dlaczego sam nie korzystam częściej z tej platformy? Nawet mimo tego, jak widzicie, regularnego publikowania w tym miejscu materiałów, mam ku temu swoje powody. Pierwszy, wyższa cena w przypadku pakietu rodzinnego, z którego korzystam. Same reklamy na YouTubie mi jakoś specjalnie nie przeszkadzają. Powiem szczerze, że nauczyłem się z nimi żyć, więc płacenie tylko za ich brak nie jest jakimś tam moim życiowym priorytetem. Ważniejszy jest drugi powód. Spotify Connect. Tego mi w YouTube Music brakuje najmocniej i migrację do czerwonych rozważę dopiero po wprowadzeniu znacznie bardziej konkurencyjnego standardu. W moich oczach protokół Chromecast to na dzień dzisiejszy zdecydowanie za mało. Tyle z mojej strony. Koniecznie dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na temat obydwu platform muzycznych. Z czego korzystacie częściej i dlaczego? Sekcja komentarzy tuż pod tym filmem czeka na wasze opinie. Tymczasem na mnie już pora, uciekam pracować nad kolejnymi filmami. Zatem do zobaczenia w przyszłych produkcjach. Trzymajcie się, cześć!